Co byśmy chcieli zapytać, jak tam w ogóle w Tarłowie Niemcy się sprawowali, jak podchodzili do ludzi Niemcy, czy byli takie, czy były takie represje na polskiej ludności, czy...
To za, był, był tu taki żandarm, który kazał na siebie wywalać bandyta. A kto nie wiedział, to pałą bił.
Mhm.
No ludzie nie wiedzieli no, no, o nim. Ale teraz był powiedział tak, że se z Polaków ułoży drogę do Berlina.
No to to był ten koński łeb.
No i, i jak było? Po żniwach, to był chyba czterdziesty czwarty rok, tak, czterdziesty czwarty. To Witkowski miał parówkę taką, węgiel paliła, obracała i młocarnie muciły i Niemcy zboże zbierali. I od ludzi zabierały zboże z pola.
Mhm.
I przyprowadzały tę parówkę do Tarłowa, do szkoły, tu ją prowadziły, żeby partyzanty nie popsuły, a i tak ją popsuły.
Mhm. Mhm.
No i z tą parówką jak było. No i dalej to było w ten sposób, że popsuły tę parówkę, ale Niemcy, ja pamiętam, byłem w polu wtedy, krowy się paśli. Jak jechał samochód niemiecki od Brzozowy do Wólki, tam była żwirowa droga, to dym taki kurz, jak nie wiem, bo to sucho było. I jechał na Ożarów. Pojechał na Ożarów, z Ożarowa dwa samochody ciężarowe jechały z Niemcami, no i ten samochód, ale wolniutko, do Wólki Lipowej tu. Panie, te żandarmy z Tarłowa poszły za Brzozowo. Przejść się tak, zobaczyć, jak co jest. I zobaczyły partyzantów przy lesie. Zaczęły strzelać. Ten komendant miał R K M, stanął sobie, gruszka była taką, dwie odnogi, za tą gruszką. I z tego R K M do tych partyzantów strzelał. A dwóch chłopaków była, były takie nasionka, no metr, tak wysadzone były dali w pole. I one za tymi, tymi nasionkami, za tymi nasionkami chyłkiem przeleciały i z boku przymierzył go i tam go zostawił.
Mhm. I to była ta, no,
Ten, ten co miał sobie drogę ułożyć z Polaków do Berlina, został na Brzozowy zabity.
to, to, to był ten koński łeb właśnie, to był ten taki okrutny, tak jest, pod Brzozową zginął, no.
To chyba ten tak, bił ludziom, nie wiem jak on tam się nazywał.
No.
Przyszliśmy na, na majówkę, powiem, z kolegą. Też w organizacji był, starszy od mnie dwa lata.
Mhm.
Stanęliśmy koło kościoła, tu koło tego kasztana na dole. Zajeżdżał samochód, żandarmy podjechały. Dobrze umiał po polsku.
Mówi, siadajcie na samochód, pojedziecie tam do nas, to rozładujecie samochody. Bo te były rozbrojone Niemcy, dwóch tych żandarmów, to później samochodami jeździły. Towar, wszystko to samochodami jeździły. Rowerami nie pojechały, bo im i te rowery zabrały wtedy te, te Głąb, Janek i Tomasi.
Mhm. Aha.
Przecież wiem, kto, kto wziął to.
Mhm.
Oni tego Szwaba załatwiły, skończyło się to. No i później było czekanie na ten, e, Niemców zrobiły getto w Tarłowie. To tutaj z Lipska, z Ciepielowa, z Solca, tych Żydów to były takie miasteczka żydowskie. Tam przeważnie Żydzi byli. Wszystko zegnały do Tarłowa.
Tak, pędzili tędy ich, no, cześć czekarzy.
Tak. Tędy do Tarłowa było, było, było to złone. No i ten, to wygnanie jak było, to widziałem. Mojego sąsiada, Skorzeckiego syn, taki Danek, ile on mógł mieć? dwanaście, trzynaście lat. Chorował chłopak na czerwonkę i umarł. Akurat wypadło w ten dzień, co wygadały tych Żydów, to żeby ten pogrzeb. Przyjechał Skorzyński do Tarłowa, do tych żandarmów, no i pytał się ich, czy może pochować dziecko, bo mu umarło, no i leży w domu.
No.
Mówi, może, tylko nie wolno się łączyć. I moja mamusia na tym pogrzebie była.
Mhm.
To tu jak Targowica, jak tu jest ośrodek zdrowia, to prosto w środku, to była Targowica. Płot taki był z desek, to było pięcioro zabitych tych Żydów w tym miejscu.
Mhm. Mhm.
O i tak na ulicy znów tu jeden, tam koło studni, jak ten plac jest poburaczany, wie pan, na ulicy Tarłowskiej.
Tak, tak, wiem. No.
To tam studzienka przy lesie. Przy tym lesie, przy tej studzience dwoje było zabitych.
Mhm.
Strzelały tak jak, jak, jak kuropatwy.
Do Żydów, no.
Na, za Wólką Lipową tam zabity był Żyd, zakopany, nawet mój kuzyn, sołtys wyznaczył dwóch ludzi, żeby go zakopać.
Mhm.
Bo dały znać, no i zakopały go. I tam został.
Mhm. Okej.
A wesoło nie było.
A tak nie mścili się Niemcy na przykład za tą akcję, że zginął ten, ten, ten Niemiec, który tak nie lubił Polaków. Nie mścili się potem Niemcy na Polakach?
Nie, bo tu nie miały powodu. Wiedziały, były jeszcze jeden, to by Niemiec, one by były, by wybiły ich wszystkich, te partyzanty, tylko że pomieszały się dzieci, krowy wypasły.
Mhm.
I z tymi krowami te szwaby uciekały.
Aha.
I to uratowało. Ale był, panie, Łubin taki, w tym Łubinie łupot jeden został trafiony No i chłop przyszedł orać. Łoże, patrzę, tu żandarm leży. No i dał znać tu do Tarłowa, ale czy tę broń mu zabrały, czy nie, tego to nie wiem. Tylko wiem, że przyjechały i zabrały tego Niemca. Jakby by zabili w Tarłowie w mieście, to by było dziesięciu Polaków szło za jednego.
No dokładnie.
Ale tam jak była akcja, wie pan, tam już i te szwaby powiedziały, kto był i kto, kto z kim walczyli.
Mhm.
O to chodziło, że tutaj ze wsi nikt nie, nie wiedział.
Nie był, tylko no.
Panie, raz zajeżdżają rano trzy samochody. Jeden stanął przy szosy, drugi pod naszym mieszkaniem, bo my tak na środku wszyscy mieszkali, trzeci na końcu. Ale człowiek, cholera, czuł, pan, nad złodziejem czapka goreje. I ja się mówię, co, co, co to się dzieje? A one po mieszkaniach i policjanty były te granatowe, po gorstkach szukały, czy mięsa nie ma.
Mhm.
I u sąsiada myśmy z mamusią wzięli wodę do krowy, była krowa, była jabłka, patrzę tam przez płot, a tam Niemiec jest, karabin maszynowy nastawiony, zasądź, kto będzie uciekał. Jakby kto uciekał, to by strzelał.
Strzelał, no.
Ale nikt nie uciekał, wszystko wytrzymało. To i, i tego. I odjechały i w porządku, cicho było. Panie, powiem panu jeszcze taki raz. Jedzie pan do, do Ożarowa i tu za Wólką Tarłowską, tam te parę mieszkań, co jest przy szosy.
No tak jest.
Tu mieszkał, tego człowieka znałem, bo chodził tam przez naszą wieś. On był z Glinian, nazywał się Seweryński.
Mhm.
I proszę pana, poszedł do żandarmów i powiedział tak. Tam by do B H należały. Kryziński był przy tam mieszkania już nie ma. Kryziński był, to był człowiek e, uczony, przy samym lesie mieszkał i założył tę placówkę i tu były z Kozłówka, z Cegielni, no, z Tarłowskiej Wólki.
Mhm.
Były chłopaki, które tam do tej organizacji należały. To było wszystko w tajemnicy ogromnej, ogromną, bo to kura czekała.
Tak.
Śmierć każdego czekało. Czekało. I ten Seweryński przyszedł do żandarmów, powiedział, że te to są złodzieje.
Mhm.
Do dnia przyjechały te żandarmy tarłowskie, obstawiły te parę chałup, tam dużo nie ma. Były dwóch harcmistrzyki, to należały do B H, ten Kryziński.
No to one należały do tej organizacji, do B H.
Mhm.
A one mówią tak, jak się ich zebrały, tych ludzi, on mówi, że wyście złodzieje. My złodzieje, mówi, nie jesteśmy. Ale on mówi, wziął ciele, jałówkę wziął od ojca z Glinian, zabił i zjadł. Panie, pojechały do Glinian, sprawdziły tego ojca, tak, wziął, wziął. Na stół go to wzięły na ten dół i tu go zastrzeliły.
Mhm. Tutaj na Sudole go zastrzelili.
Na sudołek go zastrzeliły. I tu jak się jedzie do Szykarzewki, po lewej stronie był tam, był krzyżyk tam.
Krzyż. No, tak, kiedyś był.
To był zabity ten Seweryński, co panu mówię.
O.
Tam do Niemców to albo słowo, albo anonim to było ważne.
Mhm.
To wtedy nie było tłumaczenia. No ale tutaj sprawdziły się, że, te, że tu jest e, człowiek, który kłamie, to go wzięły, załatwiły.
Mhm.
Mięsa jeść nie wolno było, trzeba było oddać wszystko, kontyngent był, chleba. Na wólce Lipowej był wiatrak. Jak się dojeżdżało do wsi taka górka, tam był wiatrak po lewej stronie.
Tak. No.
I w nocy, to był czterdziesty rok, po żniwach, kartki były na przemiał, tyle możesz zjeść chleba, więcej ci nie wolno.
Mhm.
No i w nocy ten sęko wziął, puścił ten wiatr, wiatr był i razówkę robił na rost, tak jak na śrutownikach przecież się robi. Świniom się robiło, a teraz kurom tam robi się, bo świnie nie ma na wsi.
Mhm. Tak.
Żandarmy weszły po schodach. Tam no, były same kobiety, nie było jednego chłopa. Ani chłopaka, tylko same kobiety były. No i żandarm pytał się, mówi, po coś puścił ten wiatr? A no przyszły, mówi, kobiety, mają małe dzieci, chce im się jeść, żeby ich puścić. To mają przemiał. Nie wolno było. To później śrutowniki, śrutownik zrobił, na korby kręciliśmy.
Mhm.
Przecież ja kręciłem tam, mój Boże kochany, z bratem, po czterech chłopaków do korby, po dwóch, z jednej, z drugiej strony i kręciliśmy, no i tam te dwadzieścia kilo się ukręciło.
No. Mhm.
A nie daj Boże w okupacji, nie ma jak wolność.
Mhm. Dokładnie.
To moje zdjęcie ze Śląska, takie małe. A tu mój syn kochany, służył w Czerwonych Beretach. Był dowódcą drużyny. Skakał dwadzieścia razy z samolotu. Ten brat mój, to proszę pana, w Niemczech w czterdziestym trzecim roku. Nie wolno było zdjęć robić.
Ale parę groszy dostawały, wie pan, to jak poszedł do Szwaba i mu zapłacił do Niemca, to po cichutku zrobił.
Mhm. Mhm.
Panie, i dwa garnitury se kupił, bo im tam parę groszy dawały.
No.
Panie, to zdjęcie mojego ojca z Buenos Aires.
Wow. No, super.
A w tym hotelu pracował. I to w tym hotelu pracował. Najpierw robił na gospodarce u, te, u tego pana, a ten, e, to był Hiszpan. Miał tyle ziemi, że kunim za dzień nie objechałby w koło.
Mhm.
Hodowały bydło. I ojciec tam był takim polowym, jak to można powiedzieć, to nazwać.
Mhm. Pan był też krawcem, yy, tak? Szył pan?
Tak, szyłem ponad sześćdziesiąt lat. A te zdjęcia mają ponad sto lat. Proszę pana, to są zdjęcia przed Buenos. Te zdjęcia mają ponad sto lat.
Grodno. Mhm. I kto jest na tych zdjęciach tutaj?
Tu jest mój ojciec, też jest, o też to jest ten.
Mhm.
On, on był ordynansem przy dowódcy kompanii. To on miał żołd większy.
Mhm.
Wie pan, to był też, a tu jego kolega. Oj, tu mój ojciec jest. Tu jest mój ojciec, oj, tu kolegi są.
Mhm.
Koledzy są. O, tu też coś tam pisze.
Brezno, pierwszego maja. Berezno, pierwszego maja dwadzieścia dziewięć, no. Fotograf po prostu.
Te ponad sto lat te zdjęcia. U nas to się, to u teściów było, to się utrzymało. A u nas to było spalone w popiół, aby mam o, taką legitymację, to tutaj nikt taki nie ma.
Służy, służyli w polskim wojsku po prostu.
Ale one zrobiły, wie pan, za, za, zastępczą służbę wojskową, a to było przymusowe. No będę pisze.
Mhm. Zaświadczenie o uprawnieniach żołnierzy zastępczej służby wojskowej przymusowo zatrudnianych w kopalniach węgla, kamieniołomach, zakładach rud uranu i batalionach budowlanych. Sitarski Zygmunt. Tak jest, senior.
Pierwszy,
Mhm.
dwudziesty siódmy rok.
Mhm.
No przecież wie pan dawali, tam bez skierowania mają mnie przyjąć.
Tak jest. No, uprawnia do korzystania poza kolejnością zaświadczeń.
Uprawnienia mam do służby, to nie prywatnej, państwowej.
Mhm.
Wszystkie te odznaczenia, co mam, to mam wszystko z Warszawy przysłane.
No właśnie, o, o nich chcielibyśmy porozmawiać jeszcze.
O, patrz pan, tu jest nie...
Związek Represjonowanych Politycznie Żołnierzy Górników. Tak.
Tak, no tak, tak to, to wyglądało.
Mhm.
O, może pan pokazać, tak.
Legitymacja z Warszawy. To jest, byliśmy traktowani,
Legitymacja Krzyża Więźnia Politycznego.
tak. O, to jest, to jest ten.
To jest ten medal, tak?
Tak, ten medal.
Mhm. O, możemy pokazać.
To jest trzydziesty dziewiąty rok. A tu jest ten partyzancki.
Ten jest partyzancki.
Tak.
Mhm.
Ten to jest za zasługi w zorganizowaniu e, te, tego związku, cośmy mieli w Tarnobrzegu. Ale prezes umarł, poumierały ludzi niemało i takie.
Mhm. A tu jeszcze jakie ma pan te medale? Tutaj ten na przykład.
A to, to, to były rocznicowe medale.
Rocznicowy, tak?
Rocznicowe, tak.
Mhm. A ten partyzancki kto panu nadał?
Proszę?
Kiedy, za co pan dostał ten medal?
No, jako uczestnik walk o niepodległość Polski.
Zasłużenie. Aha. Mhm.
Ale patrz pan, jak było. W piętnastym roku Piłsudski tu walczy. To była Reduta Tarłowska. Teraz w czterdziestym czwartym roku to było w kopalniach. Szliśmy z pola, myśmy kopali kartofle i krowyśmy prowadzili do domu. To było na południe. Patrzę tu jak Jadwigów, Wólka Lipowa jest tak w dole, ale tamte pola w górę na południe to są wyższe. Chmura dymu wychodzi z lasu.
Mhm.
Jak Niemcy zaczęły bić. No i tutaj wygnały tych wszystkich, tak jak w piętnastym roku, co Piłsudski walczył, tak samo wygnały ich. No i jest tutaj, uratował jeszcze e, nauczyciel, ten kawałeczek tamtych legionów, co są, bo był ksiądz, to na tych legionach pomniki stawiały.
Mhm.
Ja, ja pamiętam, jaka była kwatera duża tych żołnierzy, co było z piętnastego roku.
Mhm. Mhm.
To pamiętam. Tu nawet tak się złożyło, że w szkole był żandarm, Austriak. Jego ojciec tu zginął.
O.
Znalazł swojego ojca, bo były e, krzyże, te krzyże były wyrzynane nazwiska.
Mhm.
Wyrzynane nazwiska były na tych krzyżach. Drewniane i to, to wszystko później poginęło. To gnowiński ksiądz taką tę kwaterę zlikwidował i to kopały tam na pomniku tego Czajki, Antka, na syna, prąd go zabił. To mówię, kość wykopały taką ogromną, to jaki ten chłop był, był wysoki. I, i ta kość taka była budowa długa.
Mhm.